Cześć, siemanko, z tej strony Siatko na którymś kanale, więc cóż. I tak, po długiej przerwie z True Football, związanej między innymi z rokiem szkolnym, to rzecz oczywista. Yy, oczywiście wracamy do tej serii, no nie jest nie lecę w dziobaka, więc yy, powiedziałam, że będzie, no to jest. Więc mamy dzisiaj True Football, czekam, zagram sobie z trzy, trzy, trzy lub dwa meczyki, zależy jak długo to będzie trwało. Yy, I tak, yy, na wstępie parę słów od autora serii. Yy, postaram się oczywiście utrudnić sobie tę grę, bo na razie jest trochę zbyt O P, ponieważ yy, ta gra jest nierealna. Zagrałem kiedyś dla Beki mecz z Chelsea i wygrałem, więc no ta gra jest bardzo nierealistyczna pod tym aspektem, więc żeby sobie utrudnić, w najbliższym czasie sprzedam po pierwsze Denisa Faworowa, po drugie sprzedam Thibaut Moulin, po trzecie sprzedam, sprzedam albo Emanuela Kumacha lub Patryka Miszaka, no a Sławek Peszko lub Radek Majewski teraz skończą karierę, więc tutaj raczej nie ma co tutaj zbytnio yy, <clears throat> filozofować, ponieważ no raczej yy, tutaj nie będziemy już się bawić w sprzedawanie. Ewentualnie może jeszcze sprzedam Michała Maka, bo to są trochę za O P zawodnicy, jakby yy, sprzedaję ich za nawet za sześć milionów euro, co jest nierealne, bo Wieczysta nie dostałaby nigdy tyle pieniędzy za zawodników. A o ile pamiętam tego Macieja Augusta, Augustyna, Augustaniaka, nie wiem jak on się nazywał, yy, dostała właśnie z sześć milionów euro, więc to jest nierealne. No i czeka nas mecz z Unią Tarnów, jesteśmy pierwsi w tabeli. Zagrałem sobie, o ile pamiętam, chyba z trzy cztery mecze, yy, poza odcinkiem, może trzy, trzy chyba zagrałem. I wszystkie wygrałem, bilans dwadzieścia cztery, no i co tu dużo mówić, trochę to ironicznie wygląda, kiedy drużyna, yy, właśnie drużyna Wieczystej Kraków w rzeczywistości sobie radzi trzy razy gorzej niż tutaj, ponieważ no, drużyna Wieczystej Kraków no, doprowadza mnie do śmiechu, patrzę na to, że nie lubię tej drużyny, <laughs> szczerze mówiąc, ale bardzo yy, czystym też nie lubię. Yy, trochę nie, to jest takie trochę niesmaczne, kiedy widzę, jak pieniądze mogą zniszczyć czasami za radość z gry chłopakom z okręgówki bądź czwartej ligi. Co zmienia faktu, że bardzo śmieszy mnie fakt, yy, co zmienia faktu, że śmieszy mnie fakt, masło maślane. Nie zmienia faktu to, że yy, śmieszy mnie aspekt tego, że jak przychodzi trzecia liga, to widać ten przestrzał, nie? Widać to, że oni są strasznie bladzi na tej trzeciej lidze. I aktualnie w trzeciej lidze nawet nie są trzecim, że oni są chyba ósmi w tabeli i te mecze nawet jak wygrywają, to oni poza tym meczem z bodajże Sokołem Sieniawa, to mieli same słabe mecze. I ogólnie Wieczysta nie jest dobra w tym sezonie, zresztą zwolnienie Franciszka Smudy. Myślę, że samo zatrudnienie Franciszka Smudy było trochę śmieszne, to jednak samo zwolnienie również, ponieważ zwalnianie gościa po pięciu meczach sezonu też nie jest najmądrzejszą opcją, no ale wiadomo, że właściciele Wieczystej Kraków nie idą na jakąś logikę, nie idą na przyszłość, no tylko raczej idą po prostu na, na szybkie sukcesy. Więc tak jak, żeby być słownym, wystawię sobie Denisa Faworowa na listę transferową, no bo jak widzicie za dwieście pięć milionów, to ja go sprzedam za tańszą cenę, nie martwcie się. I wystawię sobie oczywiście Thibaut Moulin, no obydwaj są trochę za O P, chociaż Thibaut Moulin dwa miliony tylko, więc to nie jest jeszcze tak strasznie dużo. A teraz przejdziemy do meczu z Unią Tarnów. Składu chyba nie będę zmieniał, chociaż może dobra, okej. Wpuszczę sobie Ad-, y, Maksymiliana Hebla za Majewskiego i wpuszczę sobie... Hmm, a dam zagrać Jampikowi zamiast, za Jampichowi zamiast Piotra, Piotrowi Bujakowi. Okej. Jedziemy. <clears throat> Unia Tarnów, pięćset widzów zaraz się zgromadziło, przepraszam za te dźwięki. Już nic nie będzie. Uwaga, Klimczak, Klimczak, uwaga i, i, i nic z tego, Klimczak jeszcze raz. I nic. A jest Miszak, jednak jest Miszak. Klimczak zagrał piłkę do Miszaka i mamy jeden zero, szybkie prowadzenie. No raczej to będziemy spokojnie wygrywać. Emanuel Kumach, nic z tego. No i Frańczak teraz do Hebla, Hebel, ale Szczepaniak broni. Uwaga, wolny dla Unii. Aj, byłoby groźnie. Jeszcze Trela wybija ten Plewka i mamy kontrę. Uwaga, Koncewicz, Żyłka do Frańczaka, Kumach, Kumach, aj. Dużo się dzieje w tym meczu, dobry meczyk. Uwaga, jeszcze Miszak, Miszak z dystansu, znowu broni bramkarz. Brawo dla bramkarza. Uwaga, rzut rożny, Trela, Hebel, ale dobrze, brawo Hebel, wyczyścił. Trela i znowu Linca wyczyścił, fajnie. Ale nieźle gra ta Unia. No. Dobrze, kończymy pierwszą połowę. Pierwsza połowa dosyć spokojna, chociaż Unia Tarnów wystawiła spore warunki. Nie jest to mecz do jednej bramki i myślę, że może dojść do sensacji, więc nie będę tutaj jakoś ich rozpuszczał. Um, ale trzeba uważać, ponieważ teraz Zarzycki miał dobrą akcję. Uwaga, jeszcze Zarzycki, ale dobrze, Miszak tym razem interweniuje. Jeszcze Adamczyk, Stępień, Stępień, Misztal, Caban, Kania, Kania. Co tam się dzieje? Aj. Uwaga, Adamczyk, Kania, ale Strela jest groźnie, znowu Plewka broni świetnie, ale strasznie nas gniotą, mówiąc szczerze. Uwaga, Marciniak, Plewka znowu broni, ale znowu Żyłka, Kumach, Hebel, uderza Szewczyk, aj, nie ma gola. Ale powiem szczerze, że nie zasługujemy na to zwycięstwo na ten moment, ale jest dwa zero. Nawet nie zobaczyłem, co się stało, <laughs> przepraszam was wszystkich. Yy, powiem szczerze, że nie zasługujemy na tego zwycięstwo. Będzie zwycięstwo zapewne, ale w ogóle na nie nie zasługujemy. Unia Tarnów była dzisiaj trzy razy lepsza. No i żal takie mecze wygrywać, powiem szczerze. <laughs> No ale niestety, no widać takie, takie małe drobnostki, które przeważyły na szale zwycięstwa w tym meczu. No i wpuścimy sobie Sławka Peszkę za Emanuela Kumacha. Kolejny wynik, uwaga, Hebel, Miszak i mamy trzy zero, więc pewne zwycięstwo. Chociaż znowu to jest taki słodko-gorzki smak, ponieważ gramy średnio, ale wygrywamy wysoko i to jest taki chyba trochę synonim naszej drużyny, tak? Znaczy synonim, fakt o naszej drużynie. Uwaga, jeszcze Linca, nic z tego. Uwaga, Hebel, Jampich, Miszak, Miszak, i piękna bramka z dystansu. cztery do zera, dziewięćdziesiąta pierwsza minuta, no powiem szczerze, sorry, że tak nie, tak jakoś tak nie komentuję, ale tutaj nie było zbytnio co komentować. Mecz do jednej bramki, mimo tego, że, że mecz y, nie powinien tak się potoczyć, tak? Y, teraz czeka nas mecz z bodajże Gwardią Koszalin w Pucharze Krajowym, więc to jest ciekawe. Y, mamy jakieś pieniądze od sponsora. Pracuje ciężej niż zwykle, spoko. Zapiszemy sobie oczywiście gierkę, żeby było, żeby <laughs> nie mi się by po prostu się nie zapisała tak, bo czasem się tak zdarza, że się po prostu nie zapisuje dla jaj. Yy, prosiłem o te autozapisy, ale te autozapisy są strasznie głupio prowadzone w tej grze. No i dobrze, yy, zobaczymy, czy mamy jakąś ofertę za piłkarzy. Yy, myślę, że co jeszcze myślę? Myślę, że jeszcze, że będziemy czekać ze wzmocnieniami do pierwszej ligi. Ba, uważam, że aktualnym składem możemy spokojnie dojść do pierwszej ligi. Myślę, że druga liga to jest taki, to jest takie coś, co jest obowiązkiem. No jak widzicie, no tutaj nie ma żadnego wyzwania w tej lidze.
Jesteśmy absolutnie najmocniejsi. osiemnaście punktów, wszystko zgarnięte, dwadzieścia cztery do czterech bilans. Mamy mocnego bramkarza. Zobaczymy, czy będą oferty dla Denisa Faworowa, mam nadzieję. Wraca Jankowski po kontuzji, a tymczasem przechodzimy do spotkania z Gwardią Koszalin. Z tym, że robię jakieś zmiany, na przykład pogra sobie Miśkiewicz w bramce, pogra sobie Mateusz Niechciał, ten nasz old boy, chociaż nie, dobra. Nie, no to zagra sobie... O, to zagra sobie Patryk Kołodziej zamiast Patry... Pawła Koncewicza Żyłki, teraz zrobię chwilę cięcia, uwaga. Sorki za cięcie, już wracamy oczywiście. No i myślę, że zagra sobie dzisiaj... <laughs> zagra sobie Maciek Jankowski za... Yy... O, zagra sobie Maciek Jankowski za Krzysztofa Szewczyka. Max sobie dzisiaj odpuści. No to raczej powinno być spokojne. Nie wiem, obstawiam sześć zero na naszej drużyny osobiście. Ale żebyśmy teraz nie dostali tylko plaskacza na starcie Żlinca i jest jeden zero w czwartej minucie. No Gwardia Koszalin to chyba w rzeczywistości jest drużyna czwarta lub trzecioligowa. Oni gdzieś byli blisko spadku, to słaba drużyna, więc tutaj raczej powinno być spokojne zwycięstwo. Frańczak, Jankowski, a i broni Krystian Kwiatek jeszcze. Frańczak, Miszak, Kumachi jest dwa zero i to już myślę, że jest po meczu, że raczej już z tego no, Gwardia Koszalin nie będzie w stanie nadrobić, no nie oszukujmy się. Myślę, że w obronie jesteśmy naprawdę bardzo mocni w tej obronie, szczerze mówiąc. Yy, ta obrona to jest chyba największy nasz, nasz plus. Plewka jest bardzo dobry. Yy, tylko cztery stracone gole w sześciu meczach. No jest to wynik fenomenalny. Dobra, yy, nie będziemy robić zmian. Jest bardzo dobrze, bo z dwa zero. Yy, dobrze, więc zobaczymy sobie. To będzie chyba ostatni mecz, bo już trwa mecz z... Znaczy mecz, odcinek z ośmiu minut. Uwaga, Moskal, Moskal, aj, blisko słupek i, i minimalnie niecelnie, ale teraz Hebel. No i to jest właśnie to, to jest to, co mnie denerwuje. Widzicie, oni naprawdę dobrze grają, ale mają nieszczęście, a my jeden strzał i gol. No tak to wygląda, uwaga, Serafin. No jednak niecelnie, ale oni też nie grają jakoś źle, też szczerze mówiąc, ale pewnie sześć zero będzie. Serafin, aj, broni Miśkiewicz. Miśkiewicz taki, taki bramkarz rezerwowy, chociaż nazwisko ma chyba mocniejsze od Plewki, no to jednak nawet w rzeczywistości Miśkiewicz często się nie łapie nawet na rezerwę. Uwaga, Moskal, broni Miśkiewicz znowu, również świetne noty. Widzicie, obrona, atak jest ok, ale obrona noty ma naprawdę fenomenalne. siedem osiem, siedem dziewięć, tylko ten Jampich słaba, ale, ale na przykład taki Patryk Kołodziej siedem sześć, uwaga, Miszak, Miszak teraz, aj, no i okej. No niestety nie ma, ale jest zmiana w ich drużynie, jeszcze Serafin. Niecelnie, no męczą nas, męczą nas, ale nic z tego nie wynika absolutnie. Uwaga, Olszewski, no wiele się dzieje. Ja nie robię zmian, bo tu nie ma co robić zmian. Wpuszczę sobie Piotra Bujaka i to będzie moja jedyna zmiana, bo nie widzę sensu robienia zmian, szczególnie, że mam dosyć wąską kadrę. Yy, I dobrze, trochę trzeba mieć jednak utrudnień. Uwaga, Serafin. No ale nic z tego. Uwaga, Hebel, Hebel, Jankowski cztery zero. Czyżby obydwaj panowie na czwór- obydwie mecze na czwórkę, czy może będzie piątka? Uwaga, Hebel, Linca i aj, Szczupak nie wszedł, ale to była piękna bramka. Uwaga, Hebel, Miszak, aj, niecelnie znowu. Jampik, czy znowu będzie gol w końcówce? Czyżby, czyżby, czyżby?
Aj nie, broni Krystian Kwiatek, a jeszcze Jankowski, Hebel, aj niecelnie. I to chyba będzie koniec, chociaż jeszcze Miszak, Miszak. I gol samobójczy! A więc Mateusz Pawłowski na zero pięć i Miszak jeszcze niecelnie. I jest koniec meczu. No tak jak mówiłem, przechodzimy do jednej ósmej finału Pucharu Polski. Niszczymy Gwardię Koszalin zero pięć. Fenomenalny mecz naszej drużyny, ale inaczej być nie mogło. Za dwa dni mecz ze Stalówką, Stalowa Wola. Ciekawe, czy dostaliśmy jakąś ofertę. Nie dostaliśmy żadnej niestety oferty, więc dam klasyczny zapis. I co by tu dużo mówić? Czeka nas mecz ze Stalą. Stalowa Wola to będzie niełatwy mecz, bo Stal Stalowa Wola jest dosyć wysoko w tabeli. O ile mi się nie mylę, albo mi się to myli z rzeczywistością, ale nie, Stalówka jest piętnasta, to jednak jest nisko. A w zasadzie inna tabela. Popatrzcie, Cracovia Kraków w rzeczywistości jest pierwsza i jest, jest osiemnasta. No, tak to się dziwnie odwróciło, tak samo, yy, o ile wiem, to, to w ogóle K S Z O i tak samo Orlęta Radzyń Podlaski nie są najwyżej, a jednak, a jednak. Zobaczymy, jak wygląda klasyfikacja królów strzelców. siedem goli ma aż Patryk Miszak, ale Łukasz Makuch z Podlasia Białej Podlaskiej również ładnie sobie radzi, pięć goli. Potem w naszej drużynie to jeszcze jest Emanuel Kumach, Radosław Majewski, no i tyle. Asysty, pięć asyst ma Radka Majewskiego, z czego pewnie wszystkie pięć to są z rożnej, no taka jest prawda. Oceny piłkarzy, Patryk Miszak ma średnie dziesięć zero, no to jest nieźle, ale Plewka też dziewięć dwadzieścia, chociaż Krzysztof Mikołajczyk z, z Tomasowi Tomaszowi Lubelski, która w rzeczywistości gra chyba w okręgówce albo piątej lidze, ale nie, piątej lidze, piątej ligi chyba na Lubelszczyźnie nie ma. No więc to i tak jest fajny wynik. Żółte kartki, no to nie ma żadnej z naszych zawodników, tak samo z czerwonymi kartami. Natomiast Marek Banasiak, pięć czystych kont, proszę bardzo. Pięć czystych kont ma Marek Banasiak z K S Z O Ostrowiec Świętokrzyski. Tak czy siak, to byłoby tyle z tego odcinka. Dziękuję Wam, może niewiele się działo, ale myślę, że no niestety tak to będzie wyglądało. Będę teraz zagram, yy, obiecuję oczywiście, zagram sobie poza odcinkiem z pięć, z pięć meczy albo sześć, no żeby ten, ten sezon szybciej skipnąć, ponieważ no, ten sezon nie jest najciekawszy, ale żebyście się nie, nie mówili mi, że nie nagrywam, nagrywam i dalej gram zresztą, chociaż długo nie grałem teraz, bo nie miałem czasu, ale teraz gram, wróciłem i będą nagrywane z tego odcinki, chociaż uważam, że, że aktualnie seria z, mm, nie jest najciekawsza, to jednak myślę, że takie oglądanie takiego stałego, stałego i chodzenia do góry, jak takiego szczebelek po szczebelku również jest całkiem niezłe. Tak czy siak, to byłoby tyle z tego odcinka. Jeśli Wam się odcinek podobał, to dajcie łapkę w górę, suba i czejo!